W tegorocznej edycji nagród za promocję miasta prezydent Bolesławca przyznał dwadzieścia nagród. Pięć nagród w dziedzinie nauki, dwie nagrody w dziedzinie kultury, trzy nagrody w dziedzinie działalność społeczna, dziewięć nagród w dziedzinie sportu oraz jedną nagrodę w kategorii inne. Ponadto pięć nagród honorowych i cztery wyróżnienia. Wyróżnione zostały Natalia Zapiór i Wiktoria Basiak. To zawodniczki klubu sportowego Squashville. W dwa tysiące dwudziestym roku uczestniczyły w wielu ogólnopolskich turniejach i ligach juniorów squasha w Polsce. W czerwcu obie zawodniczki wraz ze swoją drużyną reprezentującą Dolny Śląsk zdobyły srebrny medal drużynowych Mistrzostw Polski.
Chciałabym podziękować rodzicom, którzy no, wspierają mnie przy tym i trenerom, którzy no, <laughs> trenują mnie. I dzięki nim mogę takie osiągać cokolwiek.
Oczywiście im jest to motywacja, żeby osiągać jeszcze więcej. Widać, że e, do czegoś to zmierza, że jest jakiś cel w graniu, zdobywaniu jakichś miejsc. Jest jakiś cel, żeby zostać może e, kiedyś nagrodę, nie tylko wyróżnienie. I na pewno będę próbowała i starała się dalej osiągać więcej.
Jan Król to z kolei badmintonista. W wieku zaledwie ośmiu lat i tylko rocznych treningów zajął trzecie miejsce w Mistrzostwach Dolnego Śląska w badmintonie w kategorii wiekowej do jedenastu lat. Ponadto zdobył pierwsze i drugie miejsce w Grand Prix badmintona w jednorożcu w dwóch kategoriach wiekowych.
Cieszę się, że dostałem wyróżnienie.
To skromność właściwa do tego wieku. Maciej Mazur to również badmintonista, ale już całkiem dorosły sportowiec. Do jego najważniejszych osiągnięć należy drugie miejsce w Mistrzostwach Polski Amatorów kategorii Open, drugie miejsce w Mistrzostwach Dolnego Śląska w badmintonie w kategorii plus trzydzieści oraz pierwsze miejsce Grand Prix badmintona w jednorożcu w tej samej kategorii.
Mamy takie ładne bluzy współfinansowane przez Urząd Gminy Lwówek Śląski.
Wszystkie prezentacje nagrodzonych i wyróżnionych w tym roku Bolesławian okrasiły występy grup artystycznych działających w Bolesławieckim Ośrodku Kultury. W tej ostatniej zaprezentowana została etiuda taneczna z wachlarzami.